Pierwszy filar to jest ochrona środowiska, drugi filar to jest filar ekonomiczny, a trzeci filar to jest filar społeczny.
Jesteśmy dzisiaj w gospodarstwie pana Krzysztofa, y, które działa według zasad rolnictwa zrównoważonego. Zaraz opowiemy Wam wspólnie, na czym to wszystko polega. Oddaję panu głos.
Dzień dobry, witajcie. Krzysztof Nykiel. Jestem właścicielem, po części, bo również z synem tego gospodarstwa, które liczy dzisiaj około stu hektarów. Uprawiamy w tym gospodarstwie trzy główne rośliny: buraki cukrowe, pszenicę i kukurydzę. Staramy się to robić tak, żeby korzystać z nowinek technicznych i wykorzystywać możliwości techniczne do tego, żeby produkować jak najlepiej, bo oczywiście takie gospodarstwo musi przynosić przede wszystkim zyski dla rolnika, dla rodziny, ale również w taki sposób, który szanuje środowisko na tyle oczywiście, ile może, czyli skracając, jeżeli stosujemy nawozy, to wtedy, kiedy trzeba i ile trzeba, jeżeli stosujemy środki ochrony roślin, to również w taki zrównoważony sposób, czyli wyjeżdżamy z opryskiwaczem wtedy, kiedy jest potrzeba. Mamy systemy wspomagania decyzji, tak mówiąc najbardziej ogólnie, pewnie trochę więcej o tym powiem później.
Mam jeszcze drugiego gościa, y, i chciałabym też od razu zadać pytanie, na czym polegają tak naprawdę te filary rolnictwa zrównoważonego, gdybyś też już mógł zrobić takie wprowadzenie.
Mhm. Jasne. Dzień dobry, cześć. Michał Krysiak. Ja w firmie Bayer zajmuję się zrównoważonym rozwojem i stąd nasza współpraca z, z Krzysztofem. Zajmujemy się zrównoważonym rozwojem rolnictwa, a zrównoważone rolnictwo opiera się na trzech bardzo istotnych filarach. Pierwszy filar to jest ochrona środowiska, czyli wprowadzamy do rolnictwa takie technologie, które pomagają nam zużyć tego środowiska jak najmniej, bo niestety produkcja żywności dla, dla nas ludzi wymaga zużycia odrobiny środowiska. Drugi filar to jest filar ekonomiczny, bo wszystkie rozwiązania, które wprowadzamy, muszą być rentowne. To znaczy rolnicy, ogrodnicy, sadownicy muszą móc zarobić na produkcji żywności. A trzeci filar to jest filar społeczny. Zależy nam na tym, aby wprowadzać takie technologie, które mają poparcie społeczeństwa i też zależy nam na tym, żeby opowiadać ludziom spoza jakby branży rolniczej, na czym właściwie produkcja żywności polega i jak robić, żeby produkować żywność i bezpieczną, i taką, na którą wszyscy sobie możemy finansowo pozwolić, ale też taką, która nam nie przeje środowiska, w którym żyjemy.
A Michale, powiedz mi, y, jak wypada rolnictwo zrównoważone w porównaniu do rolnictwa ekologicznego?
Na pewno jest to rolnictwo, które opiera się na podstawach e, naukowych e, i z tych podstaw naukowych się wyłania. To jest rolnictwo, które korzysta z bardzo nowoczesnych e, technologii, zarówno pod kątem czy ochrony roślin, czy dbania o żyzność gleby, czy doboru odmian do, do uprawy. Jest bardziej produktywne niż rolnictwo ekologiczne. Myślę, że wynika to z tego, że nie rezygnuje z wielu różnych rozwiązań naukowych, z których zrezygnowało rolnictwo ekologiczne. O, tak bym to chyba najprościej ujął.
A dlaczego w takim razie to rolnictwo zrównoważone z Panów perspektywy jest takim złotym środkiem, jest takim faktycznie, mm, jest taką ideą, do której warto dążyć?
Mm. Rolnictwo zrównoważone czerpie te najlepsze praktyki, które wytworzyło rolnictwo konwencjonalne i sięga też do najlepszych praktyk z rolnictwa ekologicznego, ale można powiedzieć, że nie popełnia błędów ani jednej, ani drugiej strony.
Mhm.
Bo rolnictwo konwencjonalne jest świetne, ale zużywa nasz świat za szybko.
Tak.
Rolnictwo ekologiczne w jakimś stopniu chroni przyrodę, ale jest za mało produktywne.
Tak, niewydajne. Absolutnie.
Myślę sobie też o tym, że na rolnictwo czy na produkcję żywności e, czyha wiele coraz większych wyzwań, bo zmienia nam się klimat.
Tak jest.
I myślę, że grupą, która najszybciej to odczuje, będą rolnicy, a potem my odczujemy to jako konsumenci, bo żywność może być coraz droższa.
Coraz droższa.
W Polsce ten klimat zmieni się w taki sposób, że będzie coraz cieplej, coraz bardziej sucho, będziemy mieli coraz więcej ekstremalnych zjawisk pogodowych, takich jak burze, ulewne deszcze, gradobicia i to huragany.
Huragany.
I to wszystko sprawi, że rolnik będzie się musiał jakoś dostosować do tego, no żeby się zabezpieczyć przed tymi zjawiskami pogodowymi. I to trochę jest też nasza rola, czyli rola przemysłu, rola nauki, żeby dostarczyć rolnikowi nowych odmian roślin uprawnych, które wytrzymają suszę, nowych odmian roślin uprawnych, które wytrzymają wysokie temperatury, które nie poprzewracają się od wiatru, co jest szczególnie na tym terenie centralnej Polski bardzo ważne.
Tak. Wiatru. Tak.
No i to wszystko chcemy robić w ramach właśnie tego rolnictwa zrównoważonego.
Też tutaj, jeżeli chodzi o odniesienie, co może Co może dać takie rolnictwo takiemu zwykłemu konsumentowi, to też tutaj pan Krzysztof podczas naszej wycieczki dawał świetny przykład, że im mniejsze plony, tym droższy surowiec i droższe produkty, które z niego powstają, prawda? I możemy dojść do momentu, kiedy faktycznie za bochenek chleba będzie trzeba zapłacić dużo więcej niż w tym momencie. Dlatego tak bardzo istotne jest to, żeby faktycznie rozwijać się w tym kierunku. Ja mam tutaj jeszcze takie pytanie na temat buraka cukrowego, bo tutaj chciałabym zawrzeć taką bardzo fajną ciekawostkę, którą też pan Krzysztof sprzedał podczas naszej wycieczki. Myślę, że zapada ona bardzo w pamięć mi zapadła i chciałabym, żeby też pan podzielił się tutaj jeszcze z widzami taką ciekawostką.
No tak, stoimy u dekarbonizacji, u progu dekarbonizacji rolnictwa. Taka duża nazwa. No i tą ciekawostką jest to, że jeden hektar buraka cukrowego asymiluje z atmosfery dwa razy tyle dwutlenku węgla, co jeden hektar lasu, czyli jest to roślina bardzo pro, że tak powiem, ekologiczna, nawet można tak powiedzieć dzisiaj.
Panie Krzysztofie, jestem też bardzo ciekawa, dlaczego wam, pan w ogóle zdecydował się na taki właśnie model tego gospodarstwa? Co pana do tego skłoniło?
Zawsze sobie myślałem, że no ja dzisiaj w tym, w tym gospodarstwie jestem, istnieję, pracuję. No ale mam już syna, tak, który również na równi ze mną w zasadzie zaczął od trzech lat, stał się rolnikiem. I pomyślałem sobie kiedyś tak, że przecież na tej ziemi, na której pracowali moi ojcowie, dziadowie, pradziadowie, no będą gospodarzyli dalej moje dzieci, czego Maciek jest przykładem, moje pewnie wnuki, czego bym bardzo chciał. Pójdzie to dalej, dlatego tą glebę w tym gospodarstwie trzeba szanować. Ta gleba musi starczyć dla następnych pokoleń. Dlatego ta dbałość właśnie o środowisko, o glebę, o, o wnoszenie do tej gleby jak najwięcej tych czynników organicznych. No my tutaj robimy bardzo dużo poplonów, które przeorujemy, wszystkie resztki pożniwne, pozostałości po uprawie buraka, pozostałości po uprawie kukurydzy, pszenicy, to wszystko jest pozostawiane na polu, niewywożone z pola, jest przeorywane po to tylko, żeby tą ziemię ubogacać, żeby wprowadzać do niej jak największe ilości próchnicy, bo to jest klucz do tego, żeby ta ziemia była produkcyjna, żeby ta ziemia mogła służyć następnym pokoleniom, bo wywożąc z tej ziemi wszystko, spustaszamy ją, doprowadzimy do tego, że powstanie pustynia. No i właśnie rolnictwo zrównoważone jest takim kierunkiem, który daje pogodzić to nowoczesne rolnictwo, to te nowe technologie z tym, z tą taką małą częścią rolnictwa jednak ekologicznego, tego powrotu trochę do korzeni.
Y, to jeszcze z takich technicznych pytań, y, korzystając z tego, że mam tutaj ekspertów, chciałabym jeszcze, żebyście panowie wytłumaczyli, czym jest sieć B F F, na czym to tak naprawdę polega, tak żeby przeciętny człowiek potrafił to zrozumieć.
E, Sieć B F F, czyli Bayer Forward Farming, to jest e, sieć gospodarstw na całym świecie. E, W tej chwili jest to dwadzieścia sześć gospodarstw, jeżeli się nie mylę, które postanowiły wejść na tą ścieżkę rolnictwa zrównoważonego i jednocześnie postanowiły się otworzyć dla zwiedzających, dla dziennikarzy, dla influencerów, dla każdego, kto chce zobaczyć, jak to prawidłowe, zrównoważone rolnictwo wygląda. W tej chwili to są gospodarstwa, które działają na wszystkich kontynentach poza Antarktydą i wydaje mi się, że w Australii przygotowywane jest gospodarstwo również do, do otwarcia. I cel jest bardzo prosty. Prowadzić jak najszerzej rolnictwo zrównoważone na świecie, żeby każdy rolnik, który chciałby zaczerpnąć wiedzy, jak to robić, mógł się odnieść do takiego gospodarstwa.
Super, to ja mam takie jeszcze pytanie tylko mm, na koniec tak naprawdę. E, Z jakimi barierami panowie się najbardziej e, tak naprawdę spotykacie, jeżeli chodzi o konsumentów, z jakimi takimi przekonaniami negatywnymi na temat, mm, nie wiem, jakichś e, używanych środków i tak dalej. Tutaj faktycznie trzeba e, z panów perspektywy najbardziej walczyć.
No, dla mnie jako rolnika najbardziej, yy, najgorsze decyzje, które mogą zapadać, to jest, to są te decyzje o wycofywaniu środków substancji czynnych i środków ochrony roślin właśnie z ochrony naszych upraw. Tak jak powiedziałem na początku, ja uważam, że dzisiaj bez środków ochrony roślin nie jesteśmy w stanie wyżywić naszej planety. Tego się po prostu zrobić nie da. Mamy tak du- dużą inwazję patogenów chorobowych, również szkodników, które no, w przeciągu bardzo krótkiego okresu czasu potrafią zniszczyć nasze uprawy, więc tego się boję najbardziej. Boję się, że, że to wszystko pójdzie za bardzo w tą właśnie zieloną stronę, bo komuś wydaje się, że da się tak jakby wajchę przełączyć i nagle z rolnictwa produktywnego przełączyć to wszystko na rolnictwo ekologiczne. Tak się nie da. Trzeba robić to systematycznie, trzeba robić to powoli, trzeba wszystko przemyśleć. To muszą być decyzje naprawdę trafione i tego nie da się zrobić szybko. Trzeba to robić powoli. To takim lekarstwem właśnie na powolne wprowadzanie, ale jednak wprowadzanie tych nowych systemów jest właśnie to rolnictwo zrównoważone, które tutaj próbujemy robić. To już naprawdę wniesie milowy krok w tą zieloną stronę rolnictwa.
Dla mnie chyba najtrudniejszą rzeczą jest walka pomiędzy argumentami logicznymi i naukowymi, naukowymi, a argumentami emocjonalnymi. Bardzo trudno jest e,
Tak jest.
przeciwstawić się albo wytłumaczyć, na czym polega prawidłowa ochrona roślin, na czym polega produkcja bezpiecznej żywności, na czym polega wykorzystanie różnych nowinek technologicznych, jeśli po drugiej stronie mamy argumenty emocjonalne, które przemawiają do naszego strachu, e, do naszych obaw, e, bo wtedy zazwyczaj kończy się dyskusja. E, I to jest dla mnie najtrudniejsze, bo i takie chyba najbardziej przykre, bo ja zawsze byłem fanem nauki i to mnie zawiodło do, do, do tej pracy. I moim zdaniem to właśnie na podstawach naukowych, na bazie dowodów naukowych powinniśmy podejmować decyzje.
Oczywiście to jest też to, z czym ja się borykam w moim zawodzie, że bardzo często bazujemy na opiniach, nie na faktach i faktycznie tutaj, e, wiele rzeczy nam się przez to rozjeżdża. E, Do tego dochodzi też często jakiś błąd naturalistyczny, że to, co naturalne, jest najlepsze, najzdrowsze, najdoskonalsze, co też możemy przełożyć na rolnictwo, prawda, że środki ochrony roślin są złe, no bo są w jakiś sposób sztuczne, więc tutaj, e, pamiętajmy o tym.
Tak. Mhm.
Mam nadzieję, że każdy wyniósł z tej rozmowy coś dla siebie.